Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jak się mamy dzisiaj? Niedziela. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to, że Państwo byli łaskawi wczoraj wysłuchać do końca tego mojego wykładu nieszczęsnego. Myślę, że to się jeszcze pojawi u nas. Bo dbanie o czystość języka to jest nasz wielki zbiorowy obowiązek. Natomiast dzisiaj przy niedzieli Państwo będą uprzejmi zwrócić uwagę na, być może to będzie cykl też, zobaczymy, gry i zabawy politycznego ludu polskiego. Niedawno w programie informacyjnym TVP Info jeden poseł dał pod stołem kopala innej posłance z innego ugrupowania. Przecież swojej by nie kopnął. Różnie się o tym mówi. A przy okazji wiem, że Państwo tak patrzą, spoglądają na tę dziurę tutaj. Tak, to jest dziadostwo. I dlatego ballada będzie dziadowska. Ale za to krótka. A w jednym programie podejrzanej stacji dopuścił się poseł dziwnych akrobacji. Posłankę z Platformy nawiedziła schiza, kopnął ją pod stołem poseł od Kukiza. Kukiz w swojej stajni ma takiego posła, ma w sobie coś z konia, ma w sobie coś z osła. Poseł od Kukiza, sprawa nie jest prosta, nie wiedziałem, że mu jeszcze jakiś został. Wszyscy przekupieni, sam się teraz pęta, a tu jeszcze kwili posłanka kopnięta. Kukizowa pako po tylu wysiłkach, daj sobie kopniaka, a nam nie trój tyłka. Dziękuję uprzejmie. No to jeszcze imieniny. Państwo pozwolą, 9 października. Dzisiaj będzie w kolejności analfabetycznej. Zawsze jest od początku, a dzisiaj od tyłu. Ja bardzo lubię od tyłu. Proszę uprzejmie. Imieniny 9 października obchodzą Wincenty, Sybilla, Sara, Przedpełk, Piotr, Ludwik, Jan, Günter, Guncerz, Ginter, Dionizjusz, Dionizy, Bożydar, Bożdar, Bogudar, Bogodar, Anatazja, Arnold, Abraham i Aaron. Bardzo dziękuję, pięknie pozdrawiam Państwa serdecznie i widzimy się niezawodnie jutro.